Mam coś, czego poszukujemy. Ciekawa koronka, piękny kolor i oryginalna forma opadających ramion.
Piękna. No i rozporek.
Kobiecość.
Ja też już coś znalazłem wcześniej. Gorsetowa góra, mniej zdobiony, ale połyskujący dół spódnicy. No i te romantyczne, delikatne, leciutkie rękawki.
Mhm.
Olu, idziemy teraz trochę w inną bajkę.
O.
Bardziej romantycznie, ale również kobieco.
Mhm. Patrzę na tą sukienkę, bo bardzo ciekawy jest ten kolor. I teraz mam wybrać, tak?
Żeby jeszcze utrudnić ci to zadanie, no to tutaj masz ukryty rozporek pod tym tiulem.
O Boże. O. Okej, to ja już wiem.
Już wiem, ta,
Mhm,
<laughs>
tak myślałam.
to weźmiemy tamtą.
Myślałam.
Po prostu jestem ciekawa, jak mogłabym wyglądać w takiej propozycji. O. Błyszczy się, ale chyba akceptowalnie. Trochę natomiast wydaje mi się, że nadal tutaj jest...
Za goło?
Nie wiem, czy za, ale troszkę jest. Bardzo jestem ciekawa, co powiedzą na to rodzice i dziewczyny, bo to chyba nie jest wizja sukienki, którą oni dla mnie by widzieli, chociaż może się zaskoczymy.
No.
Tej sukience zaskakująco się sobie podobam, ale nie wiem, czy taka ilość zdobień po prostu do mnie pasuje.
Moi drodzy, oczy zamknięte.
O, lżejszy krok.
I możecie otworzyć.
E, hmm.
Jest strasznie dużo wszystkiego, ale nie jest jakoś jakby brzydko.
No nie no, w każdym ustaliliśmy, że będziesz
Po prostu nie ten styl.
Nie jest brzydko.
wyglądać ładnie, ale tutaj i te rękawki, i, i gorset, i cekiny, i naszycie na tym tiulu.
Tu jest za dużo. A kolor?
Beznadziejny.
Oni wszyscy zaczynają przeginać pałę.
Mówisz, że mi nie pasuje, tak?
Ale słuchajcie, jest rozcięcie.
No właśnie jest rozcięcie.
Aha, jest takie.
A, sprytne to jest bardzo.
Nie przekonujecie? Nie?
<clears throat> To chyba nie o to ci chodzi.
Nie, nie, proszę, tylko nie to.
Nie wiem, dla mnie jakaś mdła.
Ktoś chce pomacać? Mdła?
Mi się wydaje, że w tej też sukni, pomimo tego, że ona ma dużo więcej aplikacji i błyskotek, Ola jest tak jakby troszkę przyćmiona, a wcale ta sukienka nie podkreśla jej, nie rozświetla jej.
Mdła.
U nich zawsze musi być jakieś ale.
Dalszy komentarz jest <laughs> zbędny.